Jo, siemanko, z tej strony Mikołaj. Yy, ten, dzisiaj będziemy nagry- dzisiaj wam pokażę yy, moje konto w Brawl Stars. Jak widzicie, mam cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt jeden puszek, mam Franka i mam, mam Leona na dwudziestej pierwszej randze, Bulla na dwudziestej, El Primo na osiemnastej i możecie sobie przejrzeć wszystkie postacie. Jak widzicie, tutaj tak, tak. Brakuje mi tylu postaci. No niestety nie mam ich odblokowanych. No trudno. Może mi się w kolejnych odcinkach da. Y, uda mi się odblokować. Patrzę mój czat, czat klubowy. Dobra, i wam pokażę, w jakim jestem klubie. Trochę jest słaby. Trochę bym powiedział bardzo słaby. Ale trudno. Mój klub. Znajomych mam takich trochę. Najlepszy mój znajomy ma dwanaście tysięcy. Klub taki. Coś ma za darmo? Pokazywało mi. O, widzicie? Niestety tej oferty nie mogę kupić. Szkoda, że nie mam tylu gemów. Niestety, może, może nagram jakiś odcinek, który będę mógł doładować sobie gemy. No ale widzicie, na razie cienko. No, kupię sobie punkty mocy do Piper, bo bardzo lubię nią grać. Dobra. Może kogoś ulepszę. Może Piper? Nie, nie mam tyle forsy. No, to może zagram jedną rundę. No, może zagram Frankiem na zadymie. Dobra. Jedną rundę mogę dla was zagrać, widzowie. Dobra, i napiszcie w, w komentarzach, czy chcecie ten, yy, ten głos do tego. Kurde, przegrałem. Czy chcecie, czy chcecie słyszeć głos, czy nie chcecie słyszeć? Czy mam więcej gadać, czy mniej? Napiszcie w komentarzach, co wy lubicie na odcinkach, bo ja jestem takim początkującym. Jak widzicie, mam trochę nobowskich gostków, bo praktycznie nie umiem grać. O, kurde. Umiem grać jednak. Podaj. No podaj. A nie wierzę na se... O, dzięki. Jakie podanie tutaj poszło. A, i szarża jest. Gracz Mikołaj strzelił gola. Fajnie, chociaż gola mi się udało strzelić. Nie, jakby co, to nie musicie patrzeć na wcześniejsze odcinki. Teraz moja mama odkurza, więc trochę będzie wam przeszkadzało, no ale... Tro... O kurde, strzelili. Trochę zlamili moi.
Chyba to przegram. Nie no, przegram. Dlaczego? Jak widzicie, straciłem minus jeden. Ale trudno. Może w kolejnym odcinku mi się coś uda wygrać. No to w tym odcinku to było na tyle. No i na razie.